Postępowanie diagnostyczne. To, co pojawia się na wstępie każdego postępowania diagnostycznego, niezależnie od tego, co diagnozujemy, jest tutaj wywiad. Oparł się o wywiad kliniczny, natomiast posługujemy się też wywiadem środowiskowym, zebranym od rodziców, zebranym od środowiska, jeżeli dziecko jest już w przedszkolu, w żłobku czy w szkole podstawowej, z tego środowiska. Jeżeli mamy dostęp i rodzice umożliwią, możemy porozmawiać z innymi bliskimi, którzy są ważni dla dziecka i ważni dla tej rodziny. Być może jest ciocia, która ich często odwiedza, być może są to dziadkowie, którzy sprawują stałą opiekę, wspomagają rodziców. Każde spojrzenie będzie dla nas, diagnostów, cenne.